Podcastu tego słuchasz dzięki patronom Marzenie Sawickiej, Przemkowi Sławińskiemu, Damianowi Rucińskiemu i Szymonowi Kryszce. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to sześćset czterdziesty trzeci odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj mam dla Was coś z mojego własnego podwórka, a mianowicie opowiem Wam o dorocznym raporcie, który firma Pro Progressio publikuje co roku i dzieli się w nim różnego typu informacjami. Raport ten ukazał się po raz pierwszy na gali Outsourcing Stars siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tego dnia miał swoją premierę, ale powiem Wam, że tak naprawdę raport był już przygotowany znacznie wcześniej. Dlaczego czekać do kwietnia i do gali z jego premierą? No cóż, gala to takie wyjątkowe wydarzenie i warto się dzielić takiego typu właśnie wyjątkowymi rzeczami jak raport, chociażby raport doroczny Pro Progressio właśnie na takim wydarzeniu. Co więcej, na stronach tego raportu znajdują się już laureaci tegorocznej edycji konkursu Outsourcing Stars, więc pokazanie ich wcześniej, zanim zostaną nagrodzeni oficjalnie podczas gali, byłoby pewnym faux pas. No dobra, no to przejdźmy przez szczegóły. Co znajdziecie w dorocznym raporcie Pro Progressio? Jest to publikacja, która ma sto dwadzieścia stron. Tak, sto dwadzieścia stron podzielonych na kilka ciekawych sekcji. Sekcje te to podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to informacja o laureatach Outsourcing Stars dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to również lista tygrysów biznesu z Polski, lista międzynarodowych tygrysów biznesu, lista liderów usług dla biznesu oraz lokalizacji dla biznesu. Więc mamy tutaj sześć sekcji. Zaraz będę Wam w, w każdej z nich mówił i tłumaczył, co się tam znalazło i dlaczego się tam znalazło. Także sześć części. Wstęp do tego raportu napisałem ja, także możecie sobie przeczytać w kilku zdaniach, dosłownie jest to pięć akapitów, które wprowadzają Was do całej tej publikacji opatrzonej pięknym niebieskim kolorem. No i tu pewnie odezwą się nasi graficy, którzy powiedzą, jaki niebieski, to raczej granatowy, jaki granatowy, to raczej jakiś kolor morski, albo jeszcze użyjecie jakiegokolwiek innego pantonu. Ale prawda jest taka, że ja jako prosty chłopak w zasadzie rozróżniam niewiele kolorów, a ten dla mnie jest po prostu pięknym niebieskim. No i zawdzięczamy go naszej graficzce Iwonie Księżopolskiej, która w ten sposób dobrała kolor do tego raportu. Słuchajcie, w tym raporcie mamy przedstawione na kilku stronach podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ten, muszę Wam powiedzieć, że ten wstęp, ten początek, te podsumowanie było zmieniane, bo oczywiście było ono napisane już zanim rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy postawił kropkę nad i, czyli pojawił się Sylwester trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale pierwsze miesiące roku dwa tysiące dwudziestego drugiego pokazały, że jednak należałoby na ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy spojrzeć z nieco innej perspektywy. Po pierwsze, zmieniały się trochę zasady pandemiczne. Po drugie, pojawiła się wojna w Ukrainie i te elementy również wpłynęły na treść samego podsumowania w raporcie za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Niemniej jednak zawarte w nim są informacje, które w oczach Pro Progressio i w mojej personalnej opinii są dosyć istotne dla rynku sektora nowoczesnych usług dla biznesu i jego bezpośredniego otoczenia. Tak na przykład jest z kwestią biur serwisowanych i coworkingowych. To w raporcie znajdziecie podsumowanie, jak tego typu obszar otoczenia sektora nowoczesnych usług dla biznesu rozwijał się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dlaczego zyskał on również nasze zainteresowanie. Później mamy element związany z inwestycjami B S S w Polsce. Tak, przez cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok Pro Progressio monitorowała liczbę inwestycji i reinwestycji z sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Ten monitoring odbywał się samodzielnie we współpracy z biurami obsługi inwestora działającymi przy urzędach miast, również we współpracy z agencjami rozwoju regionalnego i przede wszystkim we współpracy z Polską Agencją Inwestycji i Handlu. Wynik tego jest taki, że B S S Index jest na bieżąco utrzymywaną platformą, na której uzupełniane są informacje o tym, ile i w których miastach pojawiło się nowych inwestycji bądź reinwestycji z sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Te informacje znajdziecie na stronach dziesiątej i jedenastej w raporcie. No, skoro jest to raport roczny, to nie można w nim pominąć kwestii związanych z rynkiem pracy, a mimo pandemii jesteśmy na rynku pracownika. O tym, jaki jest to rynek, co zwróciło naszą uwagę, również zostały wpisane informacje na e, stronach raportu rocznego Pro Progressio. To nie wszystko, no bo pod kątem e, rozwoju pracowniczego należało pomyśleć o webinarach. I powiem Wam tutaj, że znowu odkrywamy pewien element, który po raz pierwszy na przestrzeni ostatnich lat pojawił się w obszarze, jakim zajmuje się Pro Progressio, a mianowicie webinary. Tak, webinary były, zostały wystartowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Było ich zrobionych dobrych kilkanaście, praktycznie chyba zbliżyliśmy się do dwudziestu. Akurat teraz już nie, nie przytoczę Wam konkretnej nazwy, ale o nich informacja i po co one zostały stworzone również znalazła się na stronach raportu Pro Progressio. No i ważna sekcja, ta, która dotyczy właśnie chociażby tej chwili. Teraz słuchasz mojego podcastu i o podcastach również zarwaliśmy informacje w dorocznym raporcie Pro Progressio.
To nadal nie jest koniec, dlatego że zeszły rok był dosyć przełomowy dla mojej organizacji i zamieniliśmy tytuł Outsourcing and More oraz platformę Outsourcing Portal na jeden nowy tytuł. Tytułem tym jest Focus on Business. Zakładam, że jeżeli słuchasz tego podcastu dosyć regularnie, to wiesz, że w soboty przytaczam Ci podsumowanie tygodnia, w którym właśnie powołuję się na informacje pochodzące z platformy Focus on Business. Co dwa miesiące wydawany jest magazyn, drukowany magazyn o tytule Focus on Business. I właśnie o tych mediach, o tym, jak zostały one zmienione i jak i gdzie są dostępne, mamy informacje zawarte w rocznym raporcie Pro Progressio. No a plany na rok dwa tysiące dwudziesty drugi nie można było od nich ucie- uciec, w związku z czym informacje na temat planów na bieżący rok, no w zasadzie to już jesteśmy po dobrym pierwszym kwartale roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale nadal trzy są przed nami, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jakie są plany, mało tego, jeżeli chcecie zapoznać się z trendami, z listą trendów i zjawisk, jakie przewidujemy w Pro Progressio, że pojawią się w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to zachęcam Was do lektury naszego raportu. Jest tutaj lista ośmiu trendów, ośmiu zjawisk, które zakładamy, że będą realizowane na przestrzeni kolejnych miesięcy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Taka mała ciekawostka. Czy wiecie, jaką skuteczność ma przewidywanie trendów, jeśli chodzi o analizę poprzednich lat i poprzednich raportów Pro Progressio? No, mogę Wam zdradzić ten niby sekret, bo w zasadzie skoro Wam zdradzę informacje na ten temat, to żaden to sekret. Otóż poziom ten wynosi osiemdziesiąt procent. Tak, jesteśmy na osiemdziesięciu procentach trafności naszych przewidywań co do tego, co będzie się działo na rynku nowoczesnych usług dla biznesu bądź jego bezpośredniego otoczenia. Dobra, no to jest jakby ta część pierwsza, taka, która zawsze pojawia się w raporcie Pro Progressio, czyli nasza subiektywna ocena rynku, nasze subiektywne podsumowanie. Ale w tym roku poszliśmy o krok dalej, a mianowicie zwróciliśmy się do naszych przyjaciół i kolegów z różnych stowarzyszeń i organizacji, z którymi współpracujemy na co dzień, aby to oni na stronach rocznego raportu wyrazili swoją opinię na temat tego, co działo się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. I tak na przykład możecie zapoznać się tutaj z informacjami pochodzącymi, pochodzącymi z I T Ukraine Association. Tak, to nikt inny jak Konstantyn Wasiuk, Executive Director of the I T Ukraine Association, podzielił się informacjami na temat, jak I T Ukraine ocenia rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy w branży B S S. To nie jedyna taka opinia, która została zawarta tutaj w tym raporcie, dlatego że Konstantynowi towarzyszy Monika Wilkelite, która jest szefową sekcji G B S i I C T w Invest Lithuania. I Monika tutaj również odpowiada o sektorze Global Business Services na Litwie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i cóż tam się takiego w tymże sektorze działo. Jak już zapoznacie się z tymi dwoma opiniami, no to przechodzimy do kolejnych sekcji w raporcie, a mianowicie na stronie dwudziestej szóstej znajdziecie zaprezentowaną listę białych tygrysów Pro Progressio. Jest to nic innego jak lista ambasadorów Pro Progressio, którzy z jednej strony reprezentują Pro Progressio w różnych miastach, ale przede wszystkim są osobami, z którymi my uwielbiamy współpracować. Tak, to są osoby, które są bardzo, odgrywają bardzo istotną rolę w miastach, w których się znajdują i w których prowadzą swoją własną działalność, bądź pracują na rzecz innych podmiotów gospodarczych. Natomiast współpraca z nami im się na tyle podoba, że dostarczają nam informacje, co i jak się na ich rynkach dzieje. No a dzięki temu my wiemy też, co się dzieje szeroko w całym kraju. Ta lista jest dosyć obszerna i zawiera, e, słuchajcie, kilkanaście osób, których sylwetki Wam prezentujemy i zapraszam do zapoznania się z nimi. No i teraz przechodzimy już do konkretnych, ważnych elementów samego raportu. Na stronie dwudziestej dziewiątej znajdziecie pełną listę laureatów konkursu Outsourcing Stars dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaczyna się to, ta lista sylwetką menedżera roku, czyli Marka Szula. Marku, jeszcze raz gratulacje i niskie ukłony w Twoją stronę, bo kawał dobrej roboty zrobiłeś i w swojej firmie, i w swoim otoczeniu. A później mamy przedstawione logotypy oraz nazwy kategorii konkursowych, w które miały miejsce w konkursie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Także możecie sobie tutaj zobaczyć, kto został nagrodzony i w której kategorii. A następnie przechodzimy, słuchajcie, do ważnego elementu raportu, jakim jest lista tygrysów biznesu Polska. Co to jest ta lista tygrysów biznesu? Wyobraźcie sobie, że no jesteśmy otoczeni setkami, tysiącami, dziesiątkami tysięcy ludzi, ekspertów, specjalistów, którzy reprezentują sektor nowoczesnych usług dla biznesu. W samej Polsce mamy takich osób ponad trzysta tysięcy. Ile mamy w Europie? Idzie to w miliony. Idzie ma, ile mamy na świecie? To są dziesiątki milionów osób. Ale jest tylko pewna grupa, która wybitnie wyróżnia się swoimi Działaniami, swoją postawą, swoimi aktywnościami, swoimi różnego typu inicjatywami, którą my jako Pro Progressio doceniliśmy na tyle, aby stworzyć z tych ludzi listę tygrysów biznesu. Są to zarówno przedstawiciele członków klubu Pro Progressio, ale nie tylko, dlatego że widzimy, jak istotną rolę odgrywają osoby również spoza samego klubu. W tym roku podzieliliśmy tą listę tygrysów biznesu na dwie grupy. Jedna dotyczy rynku polskiego, druga dotyczy rynku zagranicznego. Macie tutaj setki osób, w zasadzie to leciutko tą setkę przekraczamy, ale wygląda to w ten sposób, że na każdej stronie macie w raporcie zaprezentowane sylwetki trzech osób, są to i panowie, i panie. Macie tutaj zaprezentowane informacje na temat tego, jak się nazywają, jaką firmę reprezentują, bądź jaką specjalizację reprezentują. Oprócz tego macie ich krótki opis w języku polskim oraz w języku angielskim. I ta lista ciągnie nam się przez kilkadziesiąt stron. Zachęcam Was, abyście sobie zobaczyli, kto zwrócił uwagę Pro Progressio w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zaręczam Wam, że jest to lista absolutnie wyjątkowych osób reprezentujących zarówno centra usług wspólnych, firmy I T, kancelarie prawne, firmy typu call contact center, firmy doradcze, ale również i centra obsługi inwestora i szereg różnych inwe-, instytucji. Następnie, jak już sobie przejdziecie przez listę tygrysów biznesu z Polski, to załączamy Wam listę międzynarodowych tygrysów biznesu. Są to osoby, które swoją działalnością nie ograniczają się tylko do terytorium jednego kraju, ale działają znacznie, znacznie szerzej i naszym zdaniem warto jest, abyście wiedzieli, że takie osoby są na świecie, w jakich obszarach działają i w których ewentualnie mogą Wam pomóc. Mamy tutaj listę kilku osób i ponieważ jest ich kilka, to powiem Wam, kto na naszej liście tygrysów międzynarodowych się znalazł. Po pierwsze jest to Stefan Fricke, czyli szef Deutsche Outsourcing Verband, ale także i właściciel Outsourcing Journal, czyli najistotniejszych mediów, które poruszają tematykę outsourcingu i usług biznesowych na terenie regionu D A C H, czyli Deutsche, czyli Niemiec, Austrii i Szwajcarii. Potem kolejną osobą, którą mamy na tej liście, jest Kerry Hallard. To od wielu lat prezesowa Global Sourcing Association, która no, od kiedy tylko pamiętam, pełni swoją rolę bardzo globalnie i jest jedną z czołowych osób na świecie zajmującą się integracją środowiska outsourcingowego, ale także i popularyzującą relacje w, w stosunkach B dwa B.
Po Kerry mamy na tej liście również wymienioną Debbie Hamill. Debbie Hamill jest prezesową I A O P. I A O P, dla tych z Was, którzy tego jeszcze nie wiecie, to International Association of Outsourcing Professionals, największa na świecie organizacja zrzeszająca profesjonalistów z sektora outsourcingu i usług biznesowych. Nie mogliśmy pominąć takiej osoby jak Debbie Hamill w naszym raporcie. Następnie Rod Jones. Rod Jones to właściciel Rod Jones Consulting, człowiek, który ma czterdzieści pięć lat doświadczenia w rynku Call Contact Center. Jest on ulokowany w Republice Południowej Afryki, ale swoją działalność pełni absolutnie znacznie szerzej. To jeden z najlepszych spe-, specjalistów świata Customer Experience, jakiego do tej pory udało nam się w ogóle poznać na świecie i który nie jest związany z jednym podmiotem, ale bardzo szeroko traktuje sektor Call Contact Center. Zaraz po nim na liście znalazła się, znalazł się Peter Ryan. Peter Ryan jest szefem Ryan Strategic Advisory i jest jedną z nielicznych osób na świecie, która zresztą podobnie jak Rod Jones zajmuje się analizą sektora Customer Experience. Różnica pomiędzy Rodem a Peterem jest taka, że Peter analizuje absolutnie cały świat. Ma ogromną, mm, siatkę kontaktów na całym świecie, prowadzi całą masę badań, raportów i analiz sektora Customer Experience i w tym roku był gościem specjalnym gali Outsourcing Stars oraz B S S Forum w Trójmieście. Także to jest człowiek, którego absolutnie warto znać, jeżeli myślicie o tym, żeby rozszerzać swoją wiedzę z zakresu Customer Experience. Na tej liście znalazła się również Olga Szapowal, czyli dyrektor zarządzająca charkowskiego klastra I T. Miałem ogromną przyjemność po-, poznać Olgę parę miesięcy temu. Robi ona kawał dobrej roboty, zresztą tak samo jak i cały charkowski klaster I T i działalność ta jest znacznie, znacznie szersza niż tylko ograniczająca się do tego, czym zajmuje się sam klaster, więc warto Olgę znać. Uznaliśmy, że jest to osoba absolutnie wyjątkowa, o której warto mówić. Po Oldze na liście mamy również Eliasa van Herwardena. Elias od lat, od dziesiątek lat jest związany z sektorem nowoczesnych usług dla biznesu. Obecnie pracuje w firmie Colliers, natomiast jego główną specjalnością jest doradztwo lokalizacyjne. To ten człowiek odpowiada za to, gdzie lokowane są nowe centra typu B P O, G B S czy też S S C i zdecydowanie nadal jest on osobą, którą um, utrzymujemy na liście międzynarodowych tygrysów biznesu i będziemy tam utrzymywać, bo robi ten chłopak kawał dobrej roboty. Mamy jeszcze dwóch innych dżentelmenów, którzy znaleźli się w zestawieniu międzynarodowych tygrysów biznesu. I są to Konstantyn Wasiuk, który stoi na czele I T Ukraine Association, oraz Stepan Weselowski, który z kolei jest prezesem lwowskiego klastra I T. Tak, dobrze usłyszeliście. Olga, o której wcześniej powiedziałem, Konstantyn oraz Stepan reprezentują trzy różne klastry I T z Ukrainy. Te klastry, mimo tego, co w tej chwili dzieje się w ich pięknym kraju, działają, dostarczają całą masę pomocy firmom I T na Ukrainie. No i a sami ci dżentelmeni się bardzo mocno angażują w rozwój środowiska I T w swoim kraju oraz w międzynarodowym środowisku. I tą listą, tą osobą, jaką jest Stepan Weselowski, zamykam międzynarodowych tygrysów biznesu i tym samym przechodzimy do sekcji, która w raporcie nazywa się Liderzy usług dla biznesu. Ta sekcja to nic innego jak lista firm, które były zrzeszone w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w klubie Pro Progressio. Znajdziecie tutaj logotypy, opisy w języku polskim i angielskim każdego z tych podmiotów. Tak, są to organizacje, z którymi ja i my w Pro Progressio mamy ogromną przyjemność na co dzień współpracować. Jesteśmy świadkami ich kompetencji, ich doświadczenia, ich pomocy innym organizacjom bądź ich rozwoju w ramach struktur Centrów Usług Wspólnych. Wszystkie te firmy robią kawał dobrej roboty i z czystą przyjemnością wylistowaliśmy je w naszym dorocznym raporcie. Podobnie zresztą jak i os-, w ostatniej sekcji tegoż raportu, a mianowicie gdzie przedstawiliśmy lokalizacje dla biznesu. Te lokalizacje dla biznesu są to miasta, z którymi Pro Progressio na co dzień współpracuje, które znamy od podszewki i wiemy dokładnie, jaki potencjał inwestycyjny te miasta mają. A skoro wiemy, jaki ten potencjał jest, to nie boimy się mówić, e, o tych miastach i rekomendować je jako, e, te lokalizacje, które, e, są na celowniku sektora nowoczesnych usług dla biznesu i kolejnych inwestycji, bądź też reinwestycji, bądź też kolejnych biur dla firm, które już w Polsce mają swoje siedziby. I na tej liście mogę Wam z dumą powiedzieć, że mamy takie organizacje jak Bydgoska Agencja Rozwoju Regionalnego, która zajmuje się inwestycjami w Bydgoszczy. Mamy Centrum Obsługi Inwestora Wydziału Funduszy Europejskich i Rozwoju w Urzędzie Miasta Częstochowy, mamy Urząd Miasta Elbląga, Miasto Katowice, Urząd Miasta Kielce, Biuro Rozwoju Gospodarczego i Współpracy Międzynarodowej Urzędu Miasta Łodzi, Miasto Poznań, Pomorską Agencję Rozwoju Regionalnego, Agencję Rozwoju Metropolii Szczecińskiej oraz Invest in Pomerania. Od północy po południe, od wschodu do zachodu. Te miasta, z którymi współpracuje Pro Progressio na co dzień, no dosyć licznie są tutaj reprezentowane, a ja muszę Wam powiedzieć, że mega się cieszę, że ze wszystkimi z tych miast mam przyjemność współpracować i na co dzień rozmawiać.
No i to tyle. Tak się kończy nasz dzisiejszy odcinek. Dzisiaj opowiedziałem Wam co nieco o zawartości rocznego raportu Pro Progressio. Zachęcam Was do ściągnięcia tegoż raportu. Można to zrobić nieodpłatnie ze strony raporty kropka pro progressio kropka p l. Raport ten jest dostępny w wersji polskiej i angielskiej. Nie kosztuje absolutnie nic. Wystarczy, że podacie tylko swój adres e-mailowy, na który ten raport ma zostać Wam dostarczony. Przeczytajcie, przeczytajcie, bo dużo się można z niego dowiedzieć zarówno o tym, co się będzie działo, co się działo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, co się będzie działo w roku dwa tysiące dwudziestym drugim oraz jeżeli poszukujecie godnych partnerów biznesowych bądź lokalizacji na swoje nowe centra operacyjne, to ten raport przyniesie Wam odpowiedzi na te Wasze, no, no jakby nie było, pytania i kwestie, które tutaj moglibyście sobie w głowach budować. A gdybyście chcieli coś więcej dowiedzieć się, jak i dlaczego ten raport został tworzony, to ja zapraszam do bezpośredniego kontaktu ze mną. Piszcie, dzwońcie, a ja chętnie z Wami na temat tego raportu porozmawiam. Tymczasem niskie ukłony w Waszą stronę. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy podcast spotkał się z Waszym zainteresowaniem do tego momentu, a jeżeli tak, to pamiętajcie, aby dać łapkę w górę bądź zasubskrybować sobie ten podcast w swojej ulubionej przeglądarce podcastowej lub na YouTubie, gdzie również moje gadanie możecie znaleźć. A ja tymczasem mówię Wam cześć, życzę udanego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, hej ho!